Dobry, ja jestem Gamerowy, a dzisiaj wam pokażę, jak ułożyć IVY Cube'a. To jest poradnik, więc fajnie. Teraz tak, na początku musi IVY Cube to jest uproszczona modyfikacja z Cube'a, czyli oj, tej kosteczki. I jak ta się porusza tak, no to ta się porusza bardzo podobnie, czyli tak. O, i teraz na początku musimy sobie IVY Cube'a pomieszać. Jak już go pomieszaliśmy, to pierwszy krok. To jest jedna z łatwiejszych kostek, więc... Znaczy, chyba najłatwiejsza kostka, zaraz po 2 na 2 na 1, ale dobra, nie mam jej, więc no, nie mogę nic stwierdzić. Uwaga, na początku trzeba... Teraz tak, trzeba oczywiście dopasować, żeby wszystkie rogi były jakby na jednej ściance, więc tak, musimy to zrobić tak. Dajmy na to na przykład. Tu mamy jeden róg, a tu mamy drugi. No i jak je zrobić na tej ściance? No po prostu musimy obrócić te dwa rogi. Dobra. I teraz tak, całą tą. O, i tutaj już żółty i jest dobrze. Teraz drugi, ten krok, który jest troszkę cięższy, ale dacie sobie radę. Na 100% dacie sobie radę z tym krokiem. Więc tak. Musimy na początku znaleźć, jak mamy tutaj te dwa rogi, to musimy dookoła znaleźć biały środek, czyli tutaj. Jeżeli by się był tutaj, to zaraz wam pokażę, jak to zrobić. A na początku dajmy na to, że jest tutaj i musicie zrobić tak. Wkładacie ten róg, wyciągacie ten róg, wkładacie ten róg, który jakby no, włożyliście, no i cofacie ten. I przez to złożona się pełnie biała ścianka. Teraz żółta. Teraz tak. Tutaj robicie tak samo. Po białej żółta, to ważne. Wkładam, wyciągam, wkładam, wyciągam. Więc dalej. Na przykład ułożyła pomarańczowa, to musimy zrobić teraz czerwoną. Koniec. A teraz jeżeli sytuacja, którą mówiłem, że tutaj jest włożony, to po prostu robicie żółty. I teraz dalej. A co będzie, jak będą dwa naprzemiennie? Robić, jak macie tak pomyślaną kostkę, że po prostu tutaj jest i tutaj, to po prostu robicie losowo. Wkładam, wyciągam, wkładam, wkładam. Dobra, a co będzie jak tutaj wam się żadna nie ułożyła i ważne są naprzemiennie? To też jak samo robicie tutaj losowa ścianka, no i robicie ten algorytm. Potem wam się na 100% jakoś ułoży i możecie zrobić normalnie. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik. Jeżeli się nie nauczyłeś, to zobacz go sobie kilka razy, i wpadaj do short. I za chwilkę pojawi się short, który będzie mega, mega cool, więc narka.